Siemaneczko, ja jestem aseczeQ i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. E, Dzisiaj lecimy z kolejnym rankedem. E, Niestety on nie mógł być z widzami, ponieważ to nagrywam późno, bo wyjeżdżam i nagrywam na zapas, więc kilka jeszcze będzie ten. Yy, no. Może jak wrócę, to jak wrócę, to zrobię live'a. Nie wiem, kiedy to oglądacie. Mm. Nie wiem, poczekaj, dwudziesty siódmy. Niedziela. To może dzisiaj uda mi się zrobić live'a z Critical Opsa, więc subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, by was live nie ominął. A my już lecimy z kolejnym rankedem. Dwie osoby, akceptujcie, please. Ostatnia. Please. No na jej. Dobra. Ciekawe, czy będą kiedyś skiny do... Skiny do, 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 do granatów. I nagrywa się, nagrywa się. Więc kit. Do czegoś nie mam skina. Tak, do S V D nie mam skina. Do M jeden osiem osiem siedem. No, <laughs> i więcej sobie nie zobaczę. Ale trudno. Mm, no, nawet się nie da. Dobra, to lecimy z Kevlarem, chociaż kurde ostatnim rankedzie tak nie, umie, nie umiałem z tego P dwieście pięćdziesiąt kurde porobić gościów. Zawsze to jakoś. No ile jeszcze, jak kurde oni pilnują? Dobra, ładny. Ładna głowa. Dobra, dwóch na dwóch zostało. Mm.
Ech, no niestety. Wektor poleci, wektor będzie lecony. I możemy teraz spróbować coś ugrać. Chociaż nie, miałem z innej broni zagrać. A, niedobrze, niedobrze. Ale ładnie ich porobiliśmy.
Bomb has been planted.
No, skąd tamten się typek wziął? Ale sądzę, że bomba wybuchnie. Albo po prostu wszystkich z antyterrorystów pokonamy. Typek defuje, ale... Niedobra, ucieka.
Breach wins.
Ten przeżył w ogóle. No a w tej grze bomba mniej zadaje niż w C S-ie faktycznie. Dobra. Trochę sobie też te pozmieniałem. Mm, chuda. Trochę sobie pozwiększałem przyciski, żeby mi się łatwiej trafiało. Jejku, czemu on kampi, kurde. Ten w ogóle? Niedobrze.
Wins.
No co to mi się za ludzie trafiają? Ten ma silvera, ten ma golda w przeciwnej drużynie. Silver, silver, gold. O, ale przynajmniej stać mnie na S-a i z S-a będę teraz ich robił łatwo. O nie! Najgorzej! O nie! No właśnie, kurde. Co jest z internetem? Halo.
Ale on ma spóźniony refleks, kurde.
Bomb has been planted.
No jak on nie umie to, tego trafić? To ja pytań nie mam. Defuję, no idź tam. Brawo. Dobra, chłop to B B kill you chyba ugra. Smokuję. Dobrze. Uciekaj, żeby cię bomba nie wysadziła. Dobra, bomba go wysadzi.
Breach wins.
Ale dobra, jest to dwa dwa. I oni mają awka. Let's go. Chyba jednak będzie ten odcinek lepszy niż poprzedni. Jak dobrze wyjdzie i nie będzie mi... Al-Arash, okej. Ej, dostał głowę on szybciej niż ja. Ej, bez kitu. On powinien umrzeć szybciej niż ja. Bo na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zaliczył trafienie w głowę. Awka mają. Jest! Jest! Kolejna runda wygrana.
Breach wins.
Dobra. Ja sobie zagram z S, z, z S A znowu. Bo dobrze mi tą bronią idzie. Ona jest w ogóle spoko, bo wystarczy jak typek ci wbiegnie pod celownik, to jedna seria dostaje te, te pięć pocisków. Patrzcie. Kilka pocisków szybkich w głowę i to naprawdę jest strasznie dobre.
Breach wins.
I nawet nie miał co zrobić za bardzo typek. Więc polecam wszystkim S A nawet. Nie dość, że jest tanie, to według mnie jest jeszcze naprawdę dobre. Jak się dobrze wceluje się, to pięć pocisków i nie ma, nie ma przeciwnika. Gdzie jest ta paczuszka? Tu.
I... No ale chyba, że przeciwnik ma farta wtedy i dostaje się jedną pesteczką w głowę. To wtedy trochę gorzej. Ale ten. Ale... Yy, yy, co? Oni pójdą sobie na B, bo tamten był na A. To żeby ich nie porozwalał, to zaplantuję sobie na B.
Bomb has been planted.
Dobra, teraz są obaj tutaj. Dobra. I bomba sobie cyka. Ten odcinek będzie chyba długi, bo ciągle bomba wybucha. Więc ten czas trochę jest wydłużany. Ale,
Breach wins.
ale wygrywamy. Jest dobrze. I naprawdę to na, na to S A zawsze prawie będziecie mieć pieniądze. Więc naprawdę polecam, bo jest naprawdę dobre. I muszę teraz się, kurde, trochę rozruszać w tym Critical Opsie. Patrzcie, wbiegł mi tylko pod celownik.
Breach wins.
Tylko pod celownik mi wbiegł, co nie? I to, to, to w, w pół sekundy wywala pięć pocisków. Nie wiem, ile dokładnie jeden pocisk zadaje, ale szybko można tym zabić. Uspem wystarczy chyba trzy tylko strzały w ciało, więc też jest całkiem git. Jak się kupuje uspa, to można też sobie flesza do, dorzucić.
Bomb has been planted.
Dorzucić.
Bomb has been defused.
Dobra, i mamy to. Wiem, że był A F K, ale już nie chciałem przedłużać, żeby ten odcinek był trochę krótszy niż poprzedni. Na przykład. Przegrałem dwa rankedy i dwa będą wygrane, tak z tego co na razie wygląda. Yy. Wow, dobra, trochę się zapomniałem i zagadałem, więc tak trochę nie żyję sobie. I tak trochę, więc tak chyba będzie niestety pierwsza runda pod C T przegrana. Druga w sensie. Ale w sensie to jest druga. Dobrze to powiedziałem jednak, nevermind. Został jeden gracz, dasz radę. I ten, w tym sezonie nie będę sobie kupował Critical Passa, tylko po prostu w następnym sobie kupię, otworzymy tylko tą jedną skrzynkę i dostanę te sto kredytów. Nie ma sensu, żeby wydawać te dziewięćset kredytów, bo w następnym sezonie będę musiał się jakoś, kurde, jakoś super coś tam robić, żeby mieć tego Critical Passa.
Bomb has been planted. Breach win.
A lepiej na spokojnie sobie odebrać te sto kredytów, skrzyneczkę i tyle. I możecie napisać, jak myślicie, ile będzie sezon rankingowy trwał w Critical Opsie. Dobra, został A F K.
Coalition wins.
Więc mamy kolejną wygraną. Wygraną. Yy, mam nadzieję, to kurczę, słabo trochę, że jeden mecz przegrywam, jeden wygrywam. Powinienem tak dwa wygrywać, jeden przegrywać. Bo tak to bym szedł do przodu ciągle, albo trzy wygrywać, jeden przegrywać. A tak to...
Ej no. Tak trochę jakby mnie widział przez ściany, wiecie? Tak, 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 tak troszeczkę. Ale jednak, dobra. Jeden na spawnie kampi.
Bomb has been planted.
Bomba podłożona, kolejni od nas się wykładają. Defuj. Teraz defuj. Ajajaj. Ajajaj. Wziął moje S A, więc spoko. Nawet oni wiedzą, że ono jest dobre. Wystarczy tylko się jakoś fajnie skampić. Nie na jakoś super daleko, ale na taki... Myślę, że na taki średni dystans to jest idealna broń. Średni dystans ma stuprocentowo pod kontrolą. Chociaż na daleko też nawet ujdzie. W tłoku.
Coalition wins.
I mamy to! Wygrana. Trzeci ran-, czwarty ranked zagrany. Dwa wygraliśmy, dwa przegraliśmy. Więc spoko. Łapeczka w górę obowiązkowo, subskrybujcie kanał, bo live'y się pojawią i będzie spoko. Yy, udostępniajcie znajomym, żebyśmy wbili te dwa tysiące, a na dwa tysiące jest przewidziany specjal, więc warto. A teraz wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć.